Okupas. Mit czy fakt? To jest Akademia Elia Living, czyli krok po kroku o tym, jak bezpiecznie kupić dom w Hiszpanii. Nazywam się Karina Trafna, stworzyłam butikową agencję nieruchomości na Costa Blanca. Termin okupas oznacza nielegalne zasiedlenie naszego domu, czyli oznacza że to, że ktoś wprowadza się nielegalnie do naszego domu i nic z tym w świetle hiszpańskiego prawa nie możemy zrobić. Przez wiele lat faktycznie termin okupas był istotnym zagadnieniem na terenie Hiszpanii. Myślę, że warto wspomnieć, gdzie i w jaki sposób takie przypadki miały miejsce. Po pierwsze, nie zdarzają się nielegalne zasiedlenia domów czy też mieszkań, które posiadają alarm. I w dzisiejszych czasach tak naprawdę to najprostsze zabezpieczenie i dodanie sobie komfortu, żeby, żeby móc spokojnie kupić nieruchomość w Hiszpanii i się o nią nie martwić. Po drugie, nowelizacja prawa spowodowała, że tak naprawdę nie ma potrzeby udowadniania w sądzie tego, że dany lokator jest nielegalny i procedura dzisiaj jest już dość sprawna i szybka. W praktyce należy zgłosić taką sprawę na policję i tak naprawdę sąd rozwiązuje całą sprawę w terminie poniżej jednego miesiąca. Policja odwiedza nieruchomość i dokonuje eksmisji.